Michał Szpak zakończył rok dwa tysiące osiemnasty z przytupem. Artysta potwierdził, że świetny wokal w połączeniu z wyjątkową stylizacją a'la Szpak przekłada się na znakomity odbiór. Fani piosenkarza są zachwyceni koncertem. Michał Szpak po raz kolejny dał popis swoich umiejętności. Internet rozpływa się nad jego występem w koncercie kończącym dwa tysiące osiemnasty rok. Szpak był jednym z gości na scenie w centrum Stadionu Śląskiego, gdzie odbywał się Sylwester Polsatu. Porywający występ. Michał Szpak zachwycił publikę w Sylwestra. Grono artystów śpiewających na Śląsku było znakomite. Maryla Rodowicz, Sławomir, grający tego dnia również na Sylwestrze T V P w Zakopanem, skąd szybko udał się do Chorzowa, Zenek Martyniuk, podobnie jak Sławomir, czy Ewa Farna. I on, czyli Michał Szpak. Sieć nie uznaje kompromisów, jeśli chodzi o ocenę występów w Sylwestra. Zbyt pewne siebie gwiazdy, przeplatające prawdziwy głos z playbackiem, spotykają niemiłe rozczarowania. Co innego znakomite wokale, te pamiętamy na długie lata. Tym bardziej będąc na miejscu. Występ Michała Szpaka mieści się bez dwóch zdań w tej drugiej grupie. Artysta zdecydował się zaśpiewać swój przebój z Eurowizji Color of Your Life, czy flagowy numer z płyty Dreamer, która ukazała się jesienią poprzedniego już roku. Wielki zachwyt sprawił jednak adaptacją wielkiego hitu z lat osiemdziesiątych i I'm So Excited grupy The Pointer Sisters. Powiedzieć, że Szpak rozkołysał widownię Stadionu Śląskiego, to jakby nic nie powiedzieć. Dialog artysty z publiką wypadł znakomicie. Piosenkarz potwierdził swoim występem, że jest jednym z większych odkryć tej dekady.
Jak zwykle wartością dodaną jego występu był strój. Na co dzień wielu Polaków ma mu za złe odważne kreacje i stylizacje, ale w Sylwestra wspomniana krytyka była jakby mniej wyczuwalna. Pojawiły się za to porównania do polskiego Prince'a i ogrom pozytywnych komentarzy. Takiej pochwały i laurki nie otrzymał dawno inny muzyk. Stylizacja obłędna, jak Prince, głos idealny. Michał to jedyny artysta, na którego występ wyczekuje się z emocją w sercu. Kunszt światowej gwiazdy, śmiem napisać król muzyki, czytamy w jednym z bardziej uznanych komentarzy na Facebooku. Najlepsza gwiazda tego Sylwestra, najlepszy występ wieczoru, czekałam na Michała i jak zwykle się nie zawiodłam. Swoim występem pobił wszystkich. Miód dla moich uszu, napisał inny z internautów. Niesamowicie wyglądał i fantastycznie śpiewał. Reakcja publiczności mówi sama za siebie. Zanim wszedł, wiedziałam, że będzie Michał, bo publiczność zaczęła szaleć. Na żywo reagowali na jego zachęty. Król sceny, czytamy w kolejnym komentarzu. Zobaczcie fragment występu Szpaka.